On the ladder now? Okay. I'm uh, at the foot of the ladder. The L E M footpads are only uh, depressed in the surface about uh, one or two inches. It's almost like a powder.
Armstrong is on the moon. Neil Armstrong, thirty-eight-year-old American, standing on the surface of the moon on this July twentieth, nineteen sixty-nine.
That's one small step for man, one giant leap for mankind.
His quote was, "That's one small step for man, one giant leap for mankind."
Nautilus Radia Z.
To miała być rutynowa wyprawa na Księżyc. Nawet nie wzbudziła zainteresowania prasy, radia i telewizji. jedenastego kwietnia siedemdziesiątego roku o godzinie trzynastej trzynaście z Cap Canaveral na Florydzie wystartował statek kosmiczny Apollo trzynaście z trzyosobową załogą w składzie dowódca James Lovell, Fred Haise i John Swigert. Wszystko przebiegało wspaniale. Statek bez problemu dostał się na orbitę okołoziemską i połączył z lądownikiem. Nagle w godzinę po starcie w odległości dwustu tysięcy mil od Ziemi nastąpiła eksplozja zbiornika z tlenem. Kosmonauci z przerażeniem spostrzegli, że w przestrzeń kosmiczną wycieka jakiś płyn. Okazało się, że Apollo trzynaście zaczął gwałtownie tracić tlen. Centrum Kontroli Lotu podjęło dramatyczną decyzję. Załoga musi natychmiast przenieść się do lądownika, który pozostał nieuszkodzony. Zapas tlenu umożliwiał przebywanie w lądowniku trzem kosmonautom przez czterdzieści pięć godzin. Tymczasem załoga Apollo trzynaście była w nim aż przez cztery dni. Ze względu na uszkodzenie akumulatorów zdecydowano się na wyłączenie ogrzewania. W kabinie była temperatura około zera stopni Celsjusza. Korzystając z małego komputera pokładowego lądownika, załodze udało się powrócić na Ziemię. Od czasu tej wyprawy NASA nie przydziela żadnemu statkowi numeru trzynaście.
Które zostały notabene ujawnione dopiero w osiemdziesiątym piątym roku. Dokumenty i filmy zrobione właśnie przez astronautów z wypraw księżycowych.
Ponieważ za chwilę będziemy o tym mówili, przedstawimy także dosyć niezwykły materiał, proponuję posłuchać następnego telefonu. Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nazywam się Julia. Ja mam takie pytanie. Cały czas się mówi o tej dobrej stronie tych wypraw, a ja chciałam się zapytać, ile osób nie powróciło na Ziemię?
No więc tutaj jest taka historia, że Amerykanie prowadzą tę statystykę bardzo, bardzo rzetelnie i w odróżnieniu od programów od radzieckiego i rosyjskiego programu kosmicznego, gdzie dowiadujemy się o pewnych faktach z opóźnieniem, tutaj jakby nie ma nic zamkniętego, ukrytego. I chciałbym powiedzieć, że najpoważniejszą stratą w programie kosmicznym była, było spalenie się trzech kosmonautów, trzech astronautów, a przepraszam, Kosmonauci są radzieccy, astronauci są amerykańscy. Trzej astronauci amerykańscy w maju sześćdziesiątego siódmego roku podczas treningu na przylądku Kennedy, na przylądku Canaveral spalili się w, w, w swojej rakiecie. To dało później asumpt do zmiany atmosfery, ponieważ do tej pory całość kapsuły była tlenowa. W tej chwili atmos- po, po tym wypadku straszliwym, śmiertelnym, który wstrząsnął całymi Stanami Zjednoczonymi, e, zmieniono atmosferę w, statku kosmi- w statkach kosmicznych Apollo, na, e, wy, eliminując tlen jako czynnik, który w tej, wtedy wówczas, wówczas jakby e, po prostu doprowadził do zes, spopielenia trzech astronautów.
Ciekawe, jak było w Związku Radzieckim, bo wiadomo, że oni także próbowali polecieć na Księżyc.
No więc tutaj nic nie ma, nie ma nic pewnego i chciałem tutaj, ponieważ mówimy o Księżycu, chciałem powiedzieć, że na kilka tygodni przed odpaleniem Saturna piątego wyprawy Apollo jedenaście Rosjanie próbowali swoją najbardziej tajną i największą gigantyczną rakietę N i po wyjściu na kilkadziesiąt metrów nad kosmodrom Bajkonur rozpadła się w ogromnym, spektakularnym błysku.
Nie ma danych.
Do tej pory nie wiadomo, czy na szczycie tej rakiety nie było dwóch ludzi, ponieważ Rosjanie do końca chcie prowadzili wyścig z Amerykanami. I do tej pory nie wiadomo, czy w tym wypadku nie zginęło dwóch kosmonautów radzieckich, którzy mieli jakby wyprzedzić Amerykanów w tym programie.
A my już teraz zapowiadamy Nautilusa poświęconego właśnie rakiecie N.
Rakiecie N i tajnemu, tajnemu radzieckiemu programowi zdobycia Księżyca przed Amerykanami, który się nie udał.
Zapraszamy na pokład Nautilusa w jedną z kolejnych niedziel. Tymczasem przyszedł czas, żeby zająć się no, rzeczą naprawdę bardzo tajemniczą, jeżeli chodzi o program lotów na Księżyc, a dokładnie sprawą pewnych przekazów radiowych, które zostały specjalnie utajnione przez NASA i dziwnych spotkań, czyli mm, tego, o czym mówili astronauci, a co NASA uznało za rzecz bardzo tajną i ważną z punktu widzenia wojskowego.
Dziwnych spotkań.
My zadzwoniliśmy do pana Wojciecha Andrzeja Janiszewskiego, który jest stałym współpracownikiem Nautilusa Radia Z. Posłuchajmy.
Panie Wojciechu, czy wiadomo coś o tym, że część przekazów radiowych ze statków kosmicznych była blokowana przez NASA?
No to chyba jest naturalne. Przecież NASA komunikowała się na wybranych pasmach, pasmach oczywiście nieoficjalnych. Także jeżeli powiedzmy coś wydostało się na zewnątrz, to z tego co mnie wiadomo, były to takie nieformalne podsłuchy radioamatorów, no radioamatorów niebagatelnych, bo jeśli potrafili rozkodować sygnał komunikacyjny, to znaczy, że no byli to fachowcy. Taki pierwszy bodajże sygnał i pierwsza powiedzmy no, wiadomość, która przeniknęła, To dotyczyła bodajże lotu Merkurego dziewiątego w sześćdziesiątym trzecim roku. Pilotowane to było przez Gordona Coopera. I tenże pan Cooper relacjonował, że coś tam za nim leci. Określał nawet bodajże wygląd i tak dalej. NASA oczywiście nie potwierdziła tej informacji.
A